Stop! Czy znasz historię bitwy pod Cedynią? Zapraszam cię na lekcję, która zostanie w twojej pamięci na dłużej. Polska w X wieku. Kraj w budowie. Ambicje rosną. Władza sięga dalej niż kiedykolwiek wcześniej. Mieszko, władca ambitny i przebiegły, marzy o silnym państwie. Ale marzenia mają swoją cenę. Marchia Łużycka pod wodzą margrabiego Hodona nie akceptuje rosnącej potęgi Polan. Konflikt staje się nieunikniony. Wczesny poranek 24 czerwca 972 roku. Mgła unosi się nad doliną Odry. Czeka nas starcie, które zmieni historię. Z pomocą brata Czcibora Mieszko przygotowuje zasadzkę. Niemcy wchodzą prosto w sidła. Rozlega się ryk. Bitwa trwa. Miecze błyskają, tarcze pękają, a ziemia drży od uderzeń. Niemcy zostają rozbici. Czcibor prowadzi szarżę, a Hodon zostaje pojmany. To zwycięstwo. Polska pokazuje siłę. Mieszko zyskuje szacunek i wzmacnia pozycję na arenie międzynarodowej. Bitwa pod Cedynią to więcej niż zwycięstwo. To początek drogi ku potędze przyszłej Polski. Jeśli spodobała wam się ta lekcja historii, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Czeka na was jeszcze więcej fascynujących faktów z naszej historii.